Krzysztof Bosak wyraźnie nie jest zachwycony postępowaniem Sławomira Mentzena. Mentzen po rozmowie z Rafałem Trzaskowskim spotkał się z nim oraz z Radosławem Sikorskim na piwie, u siebie w pubie. W studiu programu w Radiu Zet podczas omawiania tego tematu doszło do mocnej wymiany zdań pomiędzy wicemarszałkiem Sejmu a posłem Trelą. Posłuchajcie.
Cieszę się z jednej rzeczy po tej wczorajszej debacie, bo ona pokazała, jak rozdygotane jest środowisko Konfederacji.
W jakim sensie?
Bo tu obecny pan marszałek Bosak próbuje to wszystko wykorzystać i tą taką skrajną część Konfederacji próbuje przy sobie trzymać na zasadzie, że te gesty niektóre, zachowania pana Mentzena były niewłaściwe i takie opinie już są, a pan Mentzen tym spotkaniem po tej debacie pokazuje, że chciałby zrobić jakiś inny ruch. Więc im Konfederacja będzie bardziej rozdygotana.
Czy pan uważa, chwileczkę, pan uważa, że pan marszałek Bosak, odcinając się od działań Sławomira Mentzena, prowadzi jakąś grę polityczną?
No przecież pan marszałek Bosak się... Ale oczywiście, że tak, no przecież wczoraj pan marszałek Bosak był uprzejmy to bezpośrednio komentować. No widać było ten grymas, to niezadowolenie, to zniesmaczenie.
Tu też widać.
Że piwa nie lubi.
Tu też widać, tu też widać, tu też widać.
Piwa nie lubi.
Natomiast ja się z tego bardzo cieszę, dlatego że przecież Rafał Trzaskowski nie poszedł tam po to, żeby przekonywać do siebie Sławomira Mentzena czy pana Bosaka, tylko poszedł po to, żeby mieć kontakt z wyborcami pana Mentzena.
Może chciał na piwo przyjść.
I nie byłoby pewnie innej platformy niż te 600, ale panie marszałku, spokój, ale może pan troszeczkę się, ale może pan się troszeczkę uspokoić, bo ja
I usłyszał parę cierpkich słów od tych wyborców, którzy tam pili piwo. Widział pan te nagrania? Jak ludzie na niego zareagowali? Widział pan?
No tak.
Ale to proszę nie
widzę, że pan jest wyjątkowo nerwowy.
Też dodajmy,
manipulować.
Nie, ja nie manipuluję.
chwileczkę, dodajmy też, że większość, 2/3 w sądzie.
Zaraz się okaże, że w ramiona sobie tam wpadali,
Chwilę, panowie, panowie, bardzo proszę.
Widział pan
Panowie.
tak?
swoją minę wczoraj, jak pan to komentował? Widział pan? To pan się otworzył.
No raczej nie widział.
No a nie, może się ogląda, no.
Nie widział.
Może otworzył, tak?
Ale pan poseł Trela ma
Panowie, bardzo proszę.
Widziałem.
jakieś kursy z psychologii min, czy
Chwileczkę.
Tak, mam.
z czego?
Tomasz Trela jako analityk min Krzysztofa Bosaka.
Ale nie. Analizuję to, dlatego że widzę nawet nerwowość dzisiaj rano. To jest nie w smak części Konfederacji, natomiast, żeby była jasność, intencją tego, ja to mogę powiedzieć bardzo wyraźnie, bo rozmawiałem też z otoczeniem Rafała Trzaskowskiego, było to, żeby mieć kontakt z tymi ludźmi, którzy na Mentzena poszli zagłosować.
Niepotrzebnie.
I tyle. I ja uważam, że jeżeli coś, co było wczoraj debatowane, obejrzało już ponad 4 miliony ludzi na YouTubie, a transmitowały to też media tradycyjne, to był efekt. A co zrobią wyborcy Konfederacji? Jak zagłosują? To jest zupełnie inna sprawa.
Krzysztof Bosak, wobec pana padł zarzut, że pan tutaj...
Ale to, że pan Bosak jest niezadowolony z pana Mentzena, ja się cieszę.
To ja tylko jedno zdanie, panie marszałku.
Padł zarzut, ale chwileczkę, marszałek Bosak.
Ja tylko jedno zdanie.
O, jest kolega.
Mam nadzieję, że wszyscy ci wyborcy Konfederacji, mam nadzieję, że wszyscy ci wyborcy Konfederacji, którzy zobaczyli Trzaskowskiego u Sławomira Mentzena, nawet jeżeli mieli wątpliwość, żeby
Jest kolega.
Dobrze, to pana nadzieja.
zagłosować przeciwko,
Dobra,
Przejdźmy.
Tak, to nadzieja,
pan ma tę nadzieję.
nie, to nie jest moja nadzieja.
nadzieja, nadzieja.
Panowie,
To na pewno już nie zagłosują teraz na Trzaskowskiego.
Nadzieja.
Tak, o,
Krzysztof Bosak, który zdaniem Tomasza Treli jątrzy w Konfederacji.
To na pewno nie zagłosują na Trzaskowskiego.
Znaczy, zaraz, co to za zarzut, że jakąś miałem minę, no.
Teraz też ma pan nietęgą.
Podobnie.
Zacznijmy od tego, że Trzaskowski wczoraj z Sikorskim, tam Nitrasem, całą ekipą, tą panią Paprocką, co szefuje sztabowi.
Sławek górą.
Nie tą panią Paprocką, tylko Violettą Paprocką.
I Mentzenem.
Przepraszam, jaką panią Paprocką?
Nie tą, bo powiedział pan tą panią Paprocką. No,
Violettą
Paprocką, szefową sztabu. No wparowali całą ekipą na nie swoją imprezę, do nie swojego lokalu, gdzie część z nich wisi na liście klientów nieobsługiwanych.
I był tam Mentzen?
Zrobili wypad na wrogi teren.
Ale co to, abordaż?
<laughs> Skuteczny wypad.
Panowie.
Nie no, czy mogę odpowiedzieć?
Tak, proszę bardzo.
Ja rozumiem logikę polityczną tego ruchu, natomiast nie twórzmy wrażenia, że teraz mamy być zachwyceni ruchami sztabu Platformy.
Smakuje piwo w Toruniu.
Był to ruch sztabowy, nie była to żadna wizyta towarzyska. Nikt tam sobie w ramiona nie wpadał.
No ale zręczny czy niezręczny?
Ja się dowiedziałem o tym, siedząc na antenie kanału Zero, byłem zaskoczony.
Bardzo zręczny.
Czyli mina się zgadza, tak?
Sławomir Mentzen na tych zdjęciach też nie ma szczególnie zachwyconej miny, moim zdaniem.
Ale był. Był, ale się nie cieszył.
Ale piwo podawał, przekazywał.
Dobrze, chwileczkę. To, drodzy państwo, merytorycznie, to panowie.
Odsyłam do tych komentarzy zwolenników Konfederacji. Komentarze są ciekawe po tym spotkaniu.
Miejsce, to jest jego miejsce, więc był. Natomiast czy ja mogę dokończyć, panie redaktorze, jedno zdanie?
Ja chcę jedno dopytać jeszcze, panie marszałku. Tak, ale chcę jeszcze jedno, a propos tego spotkania chcę zapytać.
Sikorski na swój Twitter nie wrzucił tego, jak goście tego sztabu, tego pubu, przepraszam, skandują wobec Trzaskowskiego hasła niechętne. Został tam przyjęty po prostu bardzo niechętnie. Nie wiem, po ilu minutach się stamtąd zwinęli, natomiast to nie jest ich miejsce. Nikt tam sobie w ramiona nie wpadał i myślę, że jeżeli celem tego było zmniejszanie dystansu z wyborcami Konfederacji, no to nie do końca wyszło.
Jedno, Tomasz Trela ma do pana pytanie.
To ja mam do pana pytanie, bo ja rozumiem pana narrację, pana logikę, pan chce za wszelką cenę pokazać.
Narracja to jest prawda.
A to proszę powiedzieć, czy ktoś zmusił pana Sławomira Mentzena, żeby tam był? Ktoś go zmusił, żeby usiadł przy tym stoliku, bo tam stolików zdaje się jest więcej.
Żeby usiadł przy tym samym stoliku.
Ktoś go zmusił, żeby siedział przy tym stoliku?
Że dla was piwo jest najważniejsze,
Moment, moment.
Panowie.
a nie sprawy polskie.
Dobrze, jedno zdanie od pana marszałek, bo mam...
Dla was piwo jest rozstrzygające kampanii wyborczej.
Panowie!
No, niech piwo
Krzysztof
Moment, moment.
rozstrzyga.
Bosak odpowie i kończymy temat piwa.
Daj pan spokój. No.
Nie, zachował się jak cywilizowany człowiek, jak z własnej inicjatywy. Pan ma z tym problem?
Aha. Nie, pytam, bo pan ma z tym problem.
Nie, nie mam. Tak samo jak z panem rozmawiam,
Dobrze, mam pytanie.
<laughs> Pan ma z tym problem, no.
jak cywilizowany człowiek z cywilizowanym człowiekiem.
Drodzy państwo, ja polecam tu gościom soczek.
Pan ma z tym problem.